Dzięki niemu możesz swobodnie
To jest mój komputer Lenovo kupiony w ubiegłym roku w kwietniu w
relaksować. Internet nawet do 1,2 giga za jedyne 49,99.
sklepie komputerowym internetowym w Komputronik w Poznaniu.
Wejdź na
Wczoraj zrobiłam film, jak
Najlepsze ziarna Symfonie.
maszyna działa. Kiedy to wyłączył się po 15 minutach,
Lubią robić ją po swojemu.
a dzisiaj mi się wyłączył po 3 czy 4 minutach z rana.
Dostępna również w
Myślę, że takich filmów trzeba zrobić więcej, takiej dokumentacji, bo podejrzewam, że
Lubię czuć ludzi Dlatego wygodnie płacę kartą z korzystną
w takim stanie rzeczy może się zdarzyć,
Otwórz nowe konto Millennium 360 stopni i
że po prostu któregoś dnia komputer przestanie w ogóle pracować. To jest ten komputer, którego reklamowałam trzykrotnie i w końcu reklamacji mi nie uznano.
Kilogram za 2,99.
Uznano, że jest wszystko w porządku, nic się nie dzieje, więc ja będę teraz sobie robić to, co zamierzałam, będę sobie oglądać, a zobaczymy, jak będzie się komputer sprawował.
Producent
Jeśli zbyt długo
Sponsorem programu jest Arche, rewitalizujące zabytki pod inwestycje w systemie Arche.
będzie pracował poprawnie, to po prostu zamknę aparat.
Przyjemnych chwil z programem życzy jego sponsor.
Będzie się znowu...
Polski producent grzejników pokojowych.
Nie wiem, gdzie go umieścić, żeby był stabilny, żeby tak nie huśtał się.
Na końcu synoptycy zapowiadają deszczową pogodę w południowo-wschodniej części kraju oraz w centrum.
Wysłałam wczoraj film do pana Radoły, specjalisty do spraw reklamacji w sklepie Komputronik.
Chwilami opady mogą być dość intensywne. Najbardziej ulewnie będzie padać w górach. Tymczasem bez opadów powinno być tylko na północy i na zachodzie Polski. Temperatura od 11 stopni w Katowicach, przez 30 stopni w Warszawie i 16 w Poznaniu do 17 stopni w Szczecinie oraz w Gorzowie Wielkopolskim.
Odpisał, że ma urlop i jak wróci z urlopu, to na wszystkie maile odpisze. No to czekam.
Wiatr będzie słaby do umiarkowania, ciśnienie bez większych zmian.
A póki co muszę robić coś, żeby
W Warszawie na barometrach 999 hektopaskali.
swoje interesy trochę chronić.
Tyle o pogodzie na piątek, teraz przewidywania na weekend. Sobota zapowiada się wszędzie z przelotnymi opadami deszczu.
No co za egzemplarz.
Na południu możliwe lokalne burze. Temperatura od 13 stopni w Suwałkach do 18 w Krakowie.
Oczywiście mogłabym korzystać z takiego małego 12-calowego laptopka, który kupiłam,
W niedzielę raczej pochmurno, niewielkie przejaśnienia tylko na zachodzie i na południu i czasami będzie padać deszcz.
ale wypożyczyłam go wnuczce, bo akurat jej się zepsuł.
Temperatura w niedzielę od 12 stopni na Mazurach do 17 na Dolnym Śląsku.
Sponsorem programu był Biofarm, producent Magnefaru Sen z melatoniną i z ashwagandą.
Zepsuł jej się komputer, który ma.
Sponsorem programu było Arche, rewitalizujące zabytki pod inwestycje w systemie Arche.
Może tu?
Przyjemnych chwil życzy jego sponsor.
Może się tak coś widzieć. Nie wiem.
Polski producent grzejników pokojowych i łazienkowych.
Ulepsz swoje ogrzewanie z Castoramy.
Aby unikać strat energii, bo tu mamy dla Ciebie
A może lewą ręką?
10% rabatu na grzejniki, zawory i instalacje, które sfinansujesz w 20 ratach RRSO
Dziś oszczędzisz pieniądze.
Zimą oszczędzisz na ogrzewaniu.
Super łup No Limit w Kauflandzie. W tę sobotę karkówka wieprzowa bez kości w opakowaniu 13,99 za kilogram. I banany kilogram za 2,99. Kaufland. Super łup łup.
To dla kogo był ten prezent?
Szczerze? Też zawsze o takim marzyłam.
Ci, którzy cenią szczerość, docenią smak czekolady Nussbeisser z mnóstwem całych orzechów i okienkiem, przez które widać, co jest w środku.
Szczerze? A ja marzyłem o tej czekoladzie.
Nussbeisser. Czekolada z widokiem na smak.
O matko.
To jak, panowie? Będzie na jutro?
Raczej za tydzień.
Praca bez odpowiednich narzędzi w firmie jest bez sensu. Otwórz konto firmowe i zyskaj pomoc księgowej, łatwe wystawianie faktur i wiele innych. mBank. Przedsiębiorco, zyskaj.
Innowacyjna pralka AI Control dla wygody.
Precyzyjne czujniki dla wygody.
Energooszczędność dla wygody. Wszystko. I to też. Dla wygody. Samsung.
Promocja. Kup wybraną pralkę lub suszarkę, zostaw opinię i odbierz aż do 750 zł zwrotu na konto. Za zestaw otrzymasz aż do 1500 zł. Szczegóły na pralki samsung.pl.
Odkurzacz bezprzewodowy Dyson V15 Detect ujawnia niewidoczny kurz, więc niczego już nie przeoczysz. Czas pracy wynosi aż do 60 minut dla najdokładniejszego sprzątania. Kup bezpośrednio od twórców technologii i testuj 30 dni.
Euro zgarnij rabat 50 zł za każde wydane 500. Teraz na cały asortyment. Kup jeden produkt lub dobierz kolejny i zyskaj więcej. Nawet 2000 zł. Tylko do jutra. W sklepach i na euro.com.pl.
Szukasz butów? Mamy miliony par i tę, której szukasz. E-obuwie.
Za granicą? Lubię czuć luz i beztroskę. Dlatego wygodnie płacę kartą z korzystnym przewalutowaniem.
Otwórz nowe konto Millennium 360 stopni i inspirowane.
Jak wygląda życie bez nadwrażliwości zębów? Powiedz nie nadwrażliwości z pastą Elmex Sensitive Repair and Prevent. Jej technologia natychmiast zwalcza ból wrażliwych zębów i pomaga zapobiegać cofaniu się dziąseł. Dołącz do nas i powiedz nie nadwrażliwości zębów. Elmex. Pasta numer 1 rekomendowana przez dentystów w Polsce.
DS4. Technologicznie wyrafinowany. Zapisz się na jazdę testową DS4 i poznaj hybrydę plug-in.
Zima nie zatrzyma tych, którzy jeżdżą na oponach Michelin. Michelin.
O proszę, już mamy przypadek. O, właśnie się
Zawsze możesz liczyć na rankomat.pl.
wyłączył i włączył. Po 7 minutach działania. Jest coraz, coraz gorzej. Jest coraz gorzej. Takie przyspieszenie, nie wiem od czego to zależy. Jest rano, godzina 7:55. Ile razy wyłączy się w ciągu dnia? A co prawda robię przerwy, nie używam komputera cały czas, przecież jest coś do roboty, ale
Co i jak chcesz z TV Smart od Beky. Teraz z internetem światłowodowym za 49,99.
używam.
Programów
Nic, zaloguję się.
Czego Państwu potrzeba? Oddechu od wydatków. Proponuję abonamenty dla bliskich za złotówkę miesięcznie. Idealnie! Rządzisz! W Plusie abonamenty dla bliskich za złotówkę miesięcznie z rabatami nawet przez 15 miesięcy.
I tak według pana Radoły jest wszystko w porządku.
Do tego Oppo Reno 7 5G w stałych ratach 0%. Plus.
Może będziemy nękać pana Radołę takimi filmami.
Czady nigdy się nie zatrzymują. Nowe Renault Kangoo Van E-Tech w 100% elektryczne.
Wtedy przeglądarka została nieoczekiwanie zamknięta.
Największy zasięg w segmencie. Nowe Renault Kangoo Van E-Tech i Master E-Tech w 100% elektryczne w leasingu od 105%.
Przywróć. No to przywracamy.
Tylko w tę sobotę w Media 22% taniej, jedynie 3,49.
I póki co może na tym zakończymy.
A ręcznik papierowy tylko 9,99.
Nie będę ja cały czas przeglądać internetu z aparatem w ręku.
Więcej w gazecie i na gazeta.pl. Zawsze coś w akcji.